Słuchajcie, mamy świąteczny update wreszcie w Pets Go i muszę przyznać, że ten update jest naprawdę ciekawy, a mianowicie, a co tutaj się wydarzyło, co zostało dodane. Po kolei, zacznijmy od samego drzewka. Jak widzicie, mamy tutaj Holiday Event, czyli event świąteczny, to co przewidziałem tak naprawdę zaraz przed, e, w zasadzie zaraz w trakcie tego ostatniego update'u. Mam jedynie do odblokowania jeszcze mnożnik pierników, bo właśnie pierniki są naszą walutą w tymże zacnym evencie. E, no i co, jak widzicie, został dodany taki, nie wiem, nowy stawek, nowa ten, nie wiem jak to nazwać w sumie. No, mamy dziurę w każdym bądź wypadku, z której możemy łowić. I możemy łowić tutaj bardzo często takie, nie wiem, kawałki węgla tak naprawdę, albo huge'a czasami nawet z tego co widziałem. I te kawałki węgla, mam ich aktualnie dziewięć, będziemy mogli zamienić sobie na prezenty. Ja już sobie ich trochę potwierałem. Mamy również takie oto piękne e, skrzynki. I jak te skrzynki zdobyć? W ogóle z tego łowiska jedynie zdobywamy właśnie e, te skrzynki e, i możemy kupić je za pomocą takich oto pięknych przynęt. Plus tego łowiska jest taki, że te przynęty mają bardzo szybki mm, cooldown. To znaczy, no wiecie, tak w zasadzie pójdziecie sobie do sklepu i już po trzech minutach możecie ponownie e, łowić. Tak więc co? Ja już e, dzisiaj mam przygotowane ponad dwadzieścia, w zasadzie prawie trzydzieści natychmiastowych potek szczęścia poziomu czwartego. No i zrobimy sobie kolejny opening. Zwłaszcza, że słuchajcie, nadal jest dostępna tutaj ta maszynka. I ja mam generalnie do stworzenia już tą Blizzard potkę, chociaż nie wiem, czy nie stworzyłem wcześniej już jednej <clears throat> na potrzeby tego materiału, jeszcze nie, ok, czyli przygotowałem sobie materiały i mamy oto takie, tutaj jak widzicie, maszynkę do tworzenia prezentów z węgla. No i y, dzięki temu mamy oto y, takie piękne, e, o, taki piękny gift bag i najczęściej wypada z tego takie jajko, które sobie też oczywiście otworzymy. Ale zanim to zaczniemy, to otwórzmy sobie prezenty od Was. W ogóle dziękuję Wam bardzo serdecznie za gifty, za wszelkie polubienia materiałów. Nie zapomnijcie tutaj zostawić lajka, bo pod ostatnim odcinkiem było ich naprawdę mało, w sensie łapek w górę. <clears throat> No i dzięki ogólnie, że jesteście, że się udzielacie. To jest naprawdę bardzo cenne. Zacznijmy od giftów od Michała. Dziękuję, Michał, za wszystkie gifty. Jak widzicie, to ostatni gift dwa dni temu. No Michał tego wysłał mnóstwo, tak więc dziękuję Ci pięknie, Michał. Cieszę się, że jesteś. Pozdrawiam Cię serdecznie. I dostaliśmy od Michała takiego pięknego cienistego gryfa, ponownie cienistego gryfa, <laughs> ponownie takiego kota ninja pięknego, Lumi Solta, Sfinksa, piniatę kota i ponownie cienistego gryfa i takiego pięknego cyborgowego Dominusa, tak więc jeszcze raz bardzo serdecznie, Michał, Ci dziękuję.
A, w sumie możemy sobie to odebrać wszystko za jednym zamachem, więc zaraz to zrobimy. Dostaliśmy również od Filipa. E, proszę bardzo. A, Filip nam zwrócił naszego gifta. Ok, czyli wysłaliśmy do gościa gifta i on nam go zwrócił. To trochę smutne w sumie. Tak więc, no cóż, dostaliśmy z powrotem skamieniałego smoka, którego mu wysłaliśmy. Mamy od Kevino. Łopanie! Łopanie, jak Kevino to szalony. <laughs> Dziękuję pięknie, Kevino, za e, te słońce. To będzie w ogóle mój najlepszy pet. Jak ty to szalony jesteś dosłownie. To chyba jakiś prezent na święta dla mnie. Mamy również od Noscamera Agonię. Dziękuję bardzo, Noscamer. No tutaj, Kevino, poleciałeś grubo. I mamy T-Rexa. Pozdrowienie z odcinka Dogo. W ogóle T-Rex dwadzieścia tysięcy. O, dziękuję właśnie, bo ostatnio mówiłem, że potrzebuję tych petów z tego, z jesiennego update'u, więc dziękuję pięknie, T-Rex. E, mogę wreszcie, słuchajcie, e, powiedzieć, że T-Rex nagrał odcinek z Pets Go, także możecie do niego wbić. Jak nie zapomnę, to go gdzieś tam podlinkuję w opisie, ale oczywiście jak skończycie oglądać ten odcinek, <laughs> to możecie do niego wbić. No i napisać mu jakiś pozytywny komentarz, bo T-Rex jest y, zdolny, ale leniwy trochę i mógłby nagrywać y, częściej Pets Go, a nie z opóźnieniem dziesięciodniowym. No, możecie mu zostawić taki komentarz. Oczywiście pety wam porozdaję za chwilkę, ale zanim to, no to jeszcze chciałbym <clears throat> trochę tutaj połowić sobie. Tak więc ja już tutaj kupuję sobie przynęty, przygotuję wasze niki do openingu, no i dosłownie zaraz do was wrócę za pomocą e, jednego cięcia sobie tutaj, o, wezmę tych osiem przynęt, no i wracamy dosłownie za, no za dwie sekundy. No jak widzicie, albo jeszcze nie widzicie, bo nie odpaliłem tego, e, mam zebrane ponad pięćdziesiąt tych skrzynek, z nich w ogóle może też wydropić Godpotka, tak więc naprawdę nieźle. No i co, przygotowujemy się powoli do openingu, tak więc zaczniemy właśnie od tych skrzyneczek. Weźmy sobie je tutaj wszystkie, otwórzmy. No i mamy sześć takich gift bagów. No jeden ten naughty gift bag, mamy też ten węgiel, tak więc o, weźmy sobie, <clears throat> słuchajcie, go przekonwertujmy na prezent. Elegancko. Okej. No i tak. Otwórzmy sobie na sam początek te trzy naughty gift bagi. No i mamy, jak widzicie, jedno jajko tylko. To aż dziwne, bo jak sobie otwierałem wczoraj poza odcinkiem, to ich miałem chyba z trzydzieści. Jak widzicie, można tutaj wlecieć taki Grinch, można powiedzieć, huge, yy, oraz inne ciekawe pety, tak więc sobie to otworzymy. No i ten Holiday Gift Bag. Otwórzmy sobie go, no O, otworzyliśmy sobie wszystkie i mamy pięć takich jajek. Tu pety są nieco gorsze, ale niektóre są bardzo fajne, na przykład ten Balloon Cat z brodą Świętego Mikołaja. Zacznijmy od tego Naughty Egg. No raczej nie sądzę, żeby tutaj coś dobrego wleciało z jednego jajka. No właśnie, Greedy Goblin. To musiał tych jajek otworzyć, nie wiem, z pięćset tak naprawdę. No i dobra, teraz pięć tych. Uwaga, uwaga. I co my tu mamy? <clears throat> Mamy ok. No syf ogólnie, <laughs> że tak powiem. No i teraz co robimy, słuchajcie. Wypijamy te wszystkie potki. Wypijmy sobie trochę tych, trochę tych i trochę, <clears throat> trochę jeszcze, słuchajcie, <clears throat> goldów. No i oczywiście owocki. Zjedzmy sobie maksymalną ilość tych owoców. Elegancko. Mam, mam akurat dziesięciokrotnie większe szczęście. Jakiś super luck event. O, wleciał. O, jeszcze ta jedna rolka niech poleci. Czemu by nie? No i teraz tak, zastanawiałem się, czy polecić z openingiem tych świątecznych petów, czy zwykłych. No i chyba po prostu polecimy ze świątecznymi. Się jeszcze upewnię, czy wszystko mamy. Wszystko mamy. No i dobra. Ja też sobie użyję tej Blizzard potki, ale z racji tego, że ona trwa bodajże pięć minut, to zrobimy to po giftach. Tak więc ja już przechodzę do sekcji komentarzy. I pierwszy komentarz, jaki widzę z ostatniego odcinka, jest to No Scammer dwa, tak więc losujemy peta dla No Scammera dwa. Proszę bardzo. Teraz mamy y, trzykrotność, znaczy no trzy praktycznie te pety, więc, a, <laughs> więc jest większa szansa na wydropienie czegoś fajnego. Tak więc y, No Scammer, gdzie ty tu jesteś? Twojego niku nie muszę wpisywać. No taki pet wy-, wydropił. <clears throat> Z racji tego, że to są te świąteczne, no to szansa na coś takiego chyba gigantycznie dobrego będzie mniejsza, tak mi się wydaje. No ale nic, Candy Cane taki leci do ciebie za milion, proszę bardzo, tak chciał los. No i mamy kolejny odcinek, kolejny odcinek, kolejny nick Michał jeden sześć cztery, super. Oczywiście nasz wierny widz, dla niego też losujemy takiego oto peta. Trzymam kciuki. Och, trochę lipa, jeszcze raz, no niech chociaż ten jeden milion będzie. Fajnie by było. O, no i od razu lepiej. Taki oto Candy Cane leci do ciebie, Michał. Fajnie, że jesteś. O, tutaj też nie muszę niku wpisywać, bo Michał jest naszym gifterem, o, stałym i widzem. Takich ludzi potrzebujemy, jak Michał. Tak więc leci, uwaga, taki oto Candy Cane. Mam nadzieję, że się, że się tobie przyda, jak nie, to będzie stanowiło taką pamiątkę. E, mamy teraz e, kolejny nick i w sumie ostatni nick tylko. Kapi Wojskowy dwa, tak więc e, piszcie swoje niki, że mógł, żebym mógł wam dawać peta. Fajnie by było obdarować jak najwięcej osób. Tak więc dla Kapi Wojskowy <clears throat> leci pet.
Jest to uuu, Krampus Hound. Gratulacje, Kapi Wojskowy. No, powiem ci szczerze, <clears throat> że aż sam jestem w szoku, że coś tutaj się takiego ciekawego wydropiło. Gdzie on tu jest? O, proszę bardzo, taki oto pet leci do ciebie. Gratuluję. Um, przekażemy też, myślę, że T-Rexowi jakiegoś peta, bo myślę, że Kevino to ma takie kozackie pety, że ten gift ode mnie to nic nie będzie dla niego <laughs> znaczył. Tak więc dla T-Rexa przekażemy kolejnego peta i mam nadzieję, że T-Rex nagra jakiś fajny odcinek. No i taki Candy Cane leci dla T-Rexa. Proszę bardzo, T-Rex dwadzieścia tysięcy. Mm, gdzieś tu powinien być w ostatnich gifterach. O, mamy to. O. <laughs> Okej. <clears throat> Tak więc pozdrawiam. No i piszcie te swoje niki, bo ostatnio powiem wam szczerze, że trochę się ociągacie, trochę mniej jest tych y, ników. Y, a fajnie by było, jakby było jednak tych ludzi no więcej, bo jakiś czas temu naprawdę rozdawaliśmy tych petów po, no, po dwadzieścia na odcinek. Teraz jest trochę gorzej, no ale no nic, nie przejmujemy się tym. No i mamy jeszcze dwadzieścia cztery potki, jak widzicie. Tak więc ja sobie załączam już tę Blizzard potkę. No i na szybkości otwieramy, sprawdźmy, co tutaj będzie się działo. No i nic ciekawego się nie dzieje, z tego co widzę. A mamy, przypominam, trzy Game Passy odnośnie szczęścia. No tu jest jak na razie lipa totalna. No ale nic, nie poddajemy się. Ja cały czas wierzę, że to jakiś, nie wiem, będzie... Jak nie huge, to jakiś, nie wiem, co, coś naprawdę, co mnie zaskoczy. I uwaga, uwaga, kolejny, czwarty. Na razie jest lipa totalna, jest jakiś silver stag, jakiś tutaj, nie wiem, co to jest, jeleń, renifer, nie, renifer nie, nie wiem, co to, nie wiem, co to jest stag po angielsku. Jestem stary, nie, ten, nie ogarniam. <laughs> No i kolejny opening. Ej, no jest lipa totalna, powiem szczerze. No nic, kolejny ten, kolejny opening. Fajnie by było, jak byłaby animacja chociaż raz. O, Festive Agony, tego nie miałem. Czapką Mikołaja, więc bardzo fajnie. I uwaga, uwaga. Silver Stag. W ogóle jestem ciekawy, dajcie mi znać w sekcji komentarzy, czy ten koktajl coś daje do szczęścia. Nie wiem, czy coś daje, ale sobie zarzućmy go. Myślę, że nie, ale on chyba dawał do tych, do coinów i tak dalej. O, kolejny Festive Agony. Proszę bardzo. No i uwaga, uwaga. No lipa, lipa totalna jak na razie. Mamy jeszcze ile tych potek? czternaście. Dobra. No nic, ja wierzę, słuchajcie. Chociaż te eventy mają to do siebie, że znacznie trudniej dobrego peta wydropić, tak zauważyłem. Cały czas to samo, Silver Stag. Aż strach pomyśleć, co za syf musi dropić, jak nie mamy tych, yy, tych potek. Okej, lecimy dalej. Kolejny Silver Stag. No trochę lipa. Nie powiem, że nie.
Ej, no jest naprawdę lipa. Możemy sobie w międzyczasie, o, ostatni upgrade zrobić. No i uwaga, uwaga. Candy Cane Rock. Nie no, jest naprawdę lipa, lipa totalna. Nie powiem, że nie. Więc kolejny. No okej. No a teraz dla przykładu zmieńmy to jajko na diamentowe. No i zobaczycie, że tutaj w ogóle wydropił wiele lepszy pet. No zobaczcie. Jakiś tutaj Krampus Hound wydropił. Co jest grane? Empiryczny Fox. I te też dropią. A, bo on w Bounty jest. To już nie wiem, dobra, mniejsza o to. <clears throat> Dajmy sobie na te świąteczne ponownie, bo to jednak to świąteczny event to próbujemy świąteczne. Silver Stag. I zostały tylko cztery potki, więc no jest lipa. Lipa totalna. Okej. Co my tu mamy? Ponownie Silver Stag i przedostatnia potka. No trzymajcie kciuki za animację, bo... O, Krampus Hound. Ten sam, który wydropił w zwykłym jajku tak naprawdę. I uwaga, uwaga. Silver Stag. Nie no, powiem wam, że lipa niesamowita, ale korzystajmy z tego, że mamy jeszcze tę potkę, <clears throat> więc ja sobie na szybkości dam... O, ile mamy jeszcze tego? Nie widzę. Minuta... Okej. Przez te Blizzard możemy ten... O, tamte pety wydropić. Dobra, niech się tutaj... A, słuchajcie, one otwierają i dropią. Okej, jak widzicie w ogóle no, większego znaczenia nie ma tak naprawdę. E, odkąd ten, odkąd zjechałem na tą gorszą potkę. Powiem wam szczerze, że jest no lipa totalna. Tutaj coś jest jeszcze z nowych rzeczy? Nie, kompletnie nie. Okej. Tak naprawdę te potki widzę, że chyba nie mają znaczenia na jakąś dłuższą metę. Wypijmy wszystkie. Tego z dwadzieścia pięć, tego też i golda. Mamy jeszcze przez trzydzieści sześć sekund. Nawet nic z tych tych nie wydropiło, słuchajcie. O, teraz ten yy, Wolf wydropił. Ale <clears throat> chyba, że ja może nie ogarniam i to musimy później w jakieś specyficzne miejsce czy coś. Chociaż raczej nie, tak to nie działa. O, w ogóle mamy dwa teamy teraz. Jest Naughty Team i, yy, i drugi team. I co to daje? Aha, jak wyrolujemy dane pety, to dostajemy punkty. Jak widzicie, no ja dla mojego teamu zdobyłem pięć tysięcy punktów. Ale przegrywamy, yy, bo to jest chyba ogólnie, jeżeli chodzi o serwer. Więc opłaca się Mm, no jednak to robić, ponieważ dostajemy za to jakieś tam gifty. No i niestety, pogoda wróciła do normy. No jak widzicie, <laughs> nie wydropiłem huge'a. Nie wydropiłem nawet jakiegoś takiego za specjalnego peta. Ale to, tutaj też jest mój błąd, ponieważ mogłem te słońce dać, byśmy mieli... A nie, byśmy mieli takie same szczęście. Dobra, tak aktualnie wygląda... U, coś tu się dzieje. Ech, Campus Hound. Tak aktualnie wygląda mój setup. No i co mogę wam powiedzieć? Dziękuję, że jesteście, że oglądacie. E, no i co? E, kontynuujemy naszą przygodę, ja idę sobie grać, no i widzimy się już wkrótce w Pets Go. Fajne jest to, że kolejny update dopiero za pięć dni, bo to jest event, który mi się osobiście naprawdę bardzo podoba.